Ej, siemano, to tak. To jest tata. I tak, to jest jego dwa tysiące... Zaraz. dwa tysiące dziewiętnaście Chevrolet Silverado Trail Boss. Widzisz, Kanado to jest, Polak to też jest. A pa, pa jaki Polak, pa ile naklejek. Jedna naklejka, druga naklejka, trzecia naklejka,
Kanadyjska też jest.
czwarta flaga w środku, naklejka, moja naklejka, chicken i kanadyjska flaga. To wam tak na zewnątrz szybko pokażę. To założyliśmy te światła na dole. Tutaj w tym aucie, w tym pick-upie są te większe koła.
Nie, on jest wyższy.
I ma jeszcze lift, tata mówi.
Dwa incze wyższy.
A, a, a z przodu to tak wygląda. Jak się z, z boku popatrzysz, pa, patrz, jakie Volvo to wygląda z tą maską.
A to przód. Daj go.
Pedały tylko takimi trakami jeżdżą. Anyway, pa, po mrugach, pa. Nawet tata się lubi popisać. Tutaj teraz jest zimno. Patrz, te auto tu stoi. A, pff, pa.
Nie ma korka.
Nie ma korka. Tata się po, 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 pokazuje dwa tysiące dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa tysiące dziesięć. Kurde, nie ma korka.
Nie ma korka?
A, a ten mi mówi, że jego dwa tysiące dziewiętnaście nie ma korka.
A to... Nie, ja myślałem, że to tylko tu jedną głupotę taką zrobił.
O, widzisz? Tata chciał się popisać, mu się nie udało tym razem.
Nie popisać, tylko że głupotę.
Głupotę. Tu jest ten tailgate. Pa, ma nawet kamerę od tyłu. Tailgate ma ta. O, pudełko ma od boku. A co ma w środku, tata? Nothing.
Wszystko co potrzebne.
O, ma <laughs> jeden strap.
Bo był używany już po...
Safety first. Widzisz, jak, ma, jak kupicie pick-upa w, w Kanadzie czy w Ameryce, to jest ci niepotrzebny strap, bo wszystko siedzi dobrze, you know, bez problemów.
Tak, tak. Mam podsiedzenie.
Patrzcie się na exhaust w tym pick-upie. Tak, jeden, drugi. One są dobre, jak masz forklifta, żeby podjechać i podnieść, nie? <laughs> Żeby na nim pracować. A to czekam... Zaraz. Tata, masz Playboya?
Nie mam, a co?
Widzicie? Karol nawet nie miał dildos, a tata nie ma Playboya.
C B A, never said I've been on my grind for seven days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. T B H, T T T T T T B H, yeah, uh, C B A, never say I've been on my grind for seven days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. T B H, T T T T T T T B H, yeah, uh. Ay, she tell me just do it cause I'm checked up. Now they hit my phone, say I'm next up. I don't play no games, no Tetris. I don't got no time, I'm invested. Now she call me B, just like bit without the A. Now she wanna eat, but I told her that I ate. Ain't no referee, but I see it in your face. If you wanna check, then you gotta keep your space. I'ma take a
Ku z tyłu to tata ma pasy, papiery, kurtki i, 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 i ten, jak mama go wyrzuci z domu, że ma, żeby było ciepło. A tutaj pod spodem też ma rzeczy pochowane.
Czekaj, daj, daj to.
Czekaj, czekaj.
Podnieś to. Dźwignij tylko do góry.
W Fordzie się lepiej trzyma. To ma tata camouflage tarpę. Nawet wy, wy nawet nie widzicie.
Zapasowe
Ma spodnie, jakby się zesrał, rękawice.
rękawice, Biblia,
O, Biblia, just in case tacie by się kończył świat, jak za dużo marihuany napali się.
światełka,
Światełka, co kupiliśmy już dobre parę lat temu.
rok temu.
Razem.
Klucz, do których mi mój syn jeszcze nie oddał grzechotki.
Dziesiątka to jest najlepsze, bo można dobry bong talks brać.
Klucz, do których mi syn jeszcze grzechotki nie oddał.
Kasper, oddaj tacie klucze, bo się wkurza.
Klucze są, grzechotki nie ma.
Tata, I mean Kasper, grzechotkę.
I płytki do oddania.
Pa, jakie dobre drzwi, okna. Nawet się nie zamykają. Dobrze, że się pokazałem i sprawdziłem, bo tata nawet nie wiedział, że mu nie działa. To tak, glove box. Otwórz, tata, na sekundę. Tamte drugie. Pa, kurde, maski. Wszędzie teraz te głupie, pieprzone maski. Tata ma okulary. Freaking gangster, gangster. One są pomalowane na czarno i nic nie widać. Brudny telefon.
To mi wybrał.
Siedzenie tutaj jest też pod spodem. Nie będę dawał do góry, że się nic nie wywaliło. Patrz, więcej masek. Albo kurde underwear. Tu masz... Tata, chill, bro. Tutaj masz trailer brake, U S B, klapa, drifting. To jest drifting tu. Uh, temperatura, mega screen. No i tak wygląda dashboard. Masz four by four, auto, światła, no i drzwi.
No.
No i jeszcze zaraz, jeszcze masz do garażu, żeby otwierać. Paki tata brudas, wszystko ma brudne. Telefon brudny, drzwi do otwierania brudne. A ja myślałem, że to Karol brudas, ale jest okej, jest okej.
No nie, nie wiem, co ci mi się to wybrał.
To do, a tutaj to już nie ma. Sunroof nie ma, światła też są super, ma OnStar, ale nikt, nikt, nie, nikt nie bierze OnStar anyway.
Którego, by, którego bym nie chciał.
I oni wszystko wiedzą, że słuchają. Cruise control ma, air conditioning ma, dosyć super auto, o, o, pickup truck, oprócz, że nie ma C D.
Nie ma C D.
A tata się śmiał z Volkswagena, a u mnie w dziewczynie ma, ma C D player w glove box. No, no i to wszystko.
A tu nie ma.
Ale tata jest wkurzony, bo nie ma. To hej. Dobra, dzięki, że jesteście, że oglądacie. Peace out!